Ja tu mam całe kalendarium. I pan Piotr, no bardzo lubię pana Piotra, no ale miał szansę.
Ale ono jest niepełne, panie przewodniczący, i dlatego chciałem kilka słów na ten temat powiedzieć, tak?
Nie skorzystał. Nie skorzystał z tego. Naprawdę. Naprawdę pan nie skorzystał. Ale naprawdę w drodze wyjątku, ponieważ to dotyczy tego zamku i tyle kontrowersji jest, to bardzo proszę, udzielam głosu, ale proszę, tak, yy, bardzo proszę.
To jest kłamstwo w tym kalendarium. Ja, panie przewodniczący, naprawdę krótko, bo tutaj pan burmistrz mówi o zaufaniu, o partnerstwie, o tym, jak będziemy budowali, powiedzmy, naszą przyszłość naszego miasta. Ja tutaj dwadzieścia jeden lat prowadzę biznes i od nikogo nic nie wziąłem. Ten biznes budowałem sam, a wręcz przeciwnie. Także też tutaj państwo, jak siedzicie, staram się pomagać w miarę możliwości, jak firma rośnie, także od szkół, po kajakarzy, po piłkarzy, po imprezy, jeśli chodzi o garbusy i tak dalej. Także tutaj i to wszystko z moich pieniędzy, które powiedzmy tutaj wypracowałem. Jeżeli chodzi o zamek, to pan burmistrz rzeczywiście, byłem na jednej z komisji, ja nigdy, jeśli chodzi powiedzmy tutaj o, o gminę, o, nie wypowiadałem się, bo jak mówię, tutaj y, żyję i moja rodzina i, i moje dzieci też tutaj żyją i, i, że tak powiem, przyszłość tym miastem wiążą, ale po tych ostatnich y, y, tygodniach, gdzie tutaj się zorientowałem, co jest rzeczywiście istotą rzeczy, także tutaj pan burmistrz pięknie mówi, rzeczywiście ładnie, także tutaj panowie, powiedzmy, pan zresztą też, pan radny Zwolenkiewicz, przystępowałem do przetargu swego czasu, pan Waldemar Fierek też był wtedy radnym, pamiętam. Ja siedziałem, tak jak tutaj były wnioski, żeby zaprosić inwestora, żeby przedstawił. Ja siedziałem przed radnymi, przedstawiałem, jak to ma wyglądać. Owszem, potem był pan Zwolenkiewicz był naprawdę, jeśli chodzi o negocjatora, twardym negocjatorem, bo tam jeżeli chodzi o jeszcze otoczkę i tak dalej, no po prostu doszliśmy do wniosku, że tego nie udźwigniemy jako firma i odstąpiliśmy od tej umowy. Natomiast jeżeli chodzi powiedzmy o następne działania, także tutaj pan burmistrz podkreśli ewentualnie, że starania były. Ja, drodzy Państwo, jestem tutaj powiedzmy inwestorem i żeby z, do pana burmistrza przyjść, umówić się, to naprawdę miałem problem. Ja przychodzę w środę, kiedy przy, normalnie interesantów przyjmuję. Bo w innym czasie albo pana burmistrza nie ma, a to nie ma czasu i tak dalej. W środę przychodzę, siedziałem też chyba cztery tygodnie temu, przychodzi urzędniczka, a o, to dzisiaj jest dzień, jak to ona mówiła, skargi chyba, czy skarży byty, tak usłyszałem, no, dziwię się, no ale siedziałem, wszedłem, pan burmistrz mnie przyjął, owszem. Zaprosił na spotkanie, no bo musiał przyjąć, no bo był dzień przyjęć interesantów, tak? Także jak mówię, tylko w tych dniach powiedzmy pan burmistrz mnie przyjmował. No i mówiąc powiedzmy o tej wiarygodności, także jak mówię, jeżeli chodzi o, przyjechał mój partner, rozmawialiśmy o tym, żeby podnająć yy, wzgórze zamkowe, okazało się, że już jest sprawa rozwiązana, bo jest inwestor i tak dalej, i tak dalej. Też tu pan burmistrz wspomniał, jeśli chodzi o te kalendarium, że kwestia ankiety. Też nie miałem, nie wiedziałem, ale dzięki temu, że którejś tam środy byliśmy tutaj z moim partnerem, dowiedziałem się, że coś takiego poszło. Ja tego nie miałem. To było dokładnie dwudziestego czwartego lipca, byliśmy tu pana burmistrza. Oj, to ja zaraz powiem, to jakieś przeoczenie, to ja zaraz prześlę. Dostałem tą ankietę dwudziestego czwartego na koniec, to był chyba czwartek czy piątek, musiałem wyjechać. Wróciłem w poniedziałek, a że, że jak mówię, no tutaj zajmuję się biznesem, także tutaj no naprawdę y, za dużo czasu nie ma. A to było do dwudziestego dziewiątego lipca termin składania tych ankiet. I pan burmistrz mi zarzuca, że ja byłem niezainteresowany. No, kiedy, gdybym ja nie był, to bym w ogóle tej ankiety nie dostał i tutaj w ogóle pan burmistrz nie miał, że tak powiem, tutaj możliwości ewentualnie riposty. Także ja chciałem tylko panu burmistrzowi podziękować, bo też przez te dwadzieścia jeden lat y, tylko raz był u mnie w siedzibie na zamku. Raz, drodzy państwo. Tak? Gdzie tutaj, jak mówię, jeśli chodzi o pana Waldemara, jeśli chodzi o pana Bartosza Bazerskiego, gdzie tutaj powiedzmy wspierałem jak tylko mogłem, ale tylko raz był powiedzmy u mnie w firmie. Nie będę mówił po co, ale tylko raz. I tu chciałem podziękować za te dwadzieścia lat, panie burmistrzu, co pan mówi o zaufaniu, o partnerstwie. Także tyle tylko, co chciałem powiedzieć. I także tu, drodzy państwo, proszę, yy, poczekajcie, niech ten przyjdzie inwestor, niech opowie i wtedy tą decyzję podejmiecie. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo, proszę.
Panie burmistrzu, jest wiele pomysłów, jakie później okazują się naszymi wspólnymi.
I ja przepraszam, jeszcze jedno słowo. Też mam tutaj plany, które w dwutysięcznym roku zrobiliśmy, włożyliśmy na to dwadzieścia tysięcy, jeżeli chodzi o wzgórze zamkowe. I tutaj też, żeby nie było mowy ewentualnie, żeby, że urząd musiał odsetki zwrócić, także myśmy też ponosili koszty i to nie mało swego czasu, żeby te, te wzgórze zamkowe zagospodarować. Także są dostępne, jakby ktoś chciał, ewentualnie to służy.